Witajcie w dzisiejszym odcinku. Właśnie dzisiaj znalazłem taką gierkę RAIDFIELD 2. Całkiem spoko gierka. Jest bardzo, naprawdę bardzo na podobieństwo Battlefielda. No i co? Ja chcę wam pokazać tryb, w którym są po prostu, możesz grać piechotą, możesz sobie kupić czołg lub samolot. Więc zaczynajmy. Mecz około gra. Mecz trwa około, nie wiem, 5, 8, 10 minut. Nie sprawdzałem tego, bo to nie za bardzo piszę, ale możemy się przekonać, widząc po długości tego filmu, więc zaczynajmy. No ja najbardziej lubię grać heavy. Ciężki człowiek. Najgorsze jest to, że nie widać za bardzo czym grać, ale jestem zielonym kolorem. Też można grać na czerwonym. Jest mniej więcej czerwony. Więc chyba tak będzie, że gram czerwonymi. Tak się prezentuje ta gierka. Tutaj mamy czerwonymi. Heavy gra. Także się postarał się trochę na czerwonych i trochę auto. Więc mamy nazwę wojska, więc nasze sobie ciągnik karabinem 7 najbardziej pewnie zabiję tutaj armara, lubię nawet bardziej podobają. Działo od drugiej strzelać. Bo opcji gra damy radę. Było tak trochę głośno. Było bardzo niestety mam 47 HP, bardzo słabo. Wracając, próbuję mówić głośniej, energicznie. Nie wiem, czy to jest najgorsze, dlatego że jestem energiczny, nie energiczny. Ja próbuję, staram się, zapowiadam się, Discorda, dać lajka, dać komentarz.
Jakiś
Na parę. Dobra, teraz wam pokażę tygrysa. Albo jakiś lżejszy czołg. Chcę ten najtańszy wam pokażę, bo jest dosyć zwinny. Panzer dwójka. O kurde. No i lecimy, kurde. Tutaj mamy typa. Jak widzicie, ten czołg się bardzo ładnie prezentuje. Tu jest też nasz lewo. Rozstrzeliwany, pomocy. Pomocy. Kurwa. Lecz się. Kurwa nie. Najgorzej, najgorzej, ty nie stary. Jeśli ja to przetrwam, teraz naprawdę musicie dać lajka, jakiś komentarz. Bo widzicie, już się nie dymię. Dobra, spoko. Jest tam nic skrzynka. Tutaj się innym zajęli. Ja staram się uciec. Kurwa mać. Dobra. Ja spróbuję teraz samolotem, a dokładnie bombardowcem. Będę bombardował im dupska. HE 111. Kurwa, nie stać mnie. Dobra. Tańsze siły lotnicze też mnie nie stać. Więc pokażę wam psem medyka. Medyk ma sztucer i biega. I oni mają tutaj taką zdolność. Na przykład ten wypierdala apteczkę. Mogę ją kopać, o kurwa. Ale to tylko było przez chwilę. A nam podbili, jakie skurwiele jebane. Biegniemy tam co sił w nogach. Sprawdźmy mojego skilla. Kurde, nie umiem trafić ten przycisk. Nie, o kurwa.
A nie, ja jestem <laughs> czerwony. Teraz się zorientowałem. Tak. Biegłem w niebieskich. Czyli my przegrywamy. Ja przez chwilę myślałem, że jestem niebieski. Nie. O, rozwalili jakiś samochód. Byleby nie nasz. <clears throat> Chyba mówiłem trochę za cicho, więc teraz staram się mówić jeszcze głośniej. Tam coś widać w oddali. Nie wiem, czy ten czołg może mnie przejechać. Czołg rywali na pewno, ale ten to nie wiem. Tutaj wjeżdża. On przez płot się przypierdolił. Nie, kurde. Dla was włączyłem lepszą grafikę. Będzie mi trochę przymulać, ale co się nie robi dla widowni, kurde. Dobra. Biegniemy tu co sił w nogach. Nie ma typa. Całkiem spoko. Teren czysty, bodajże. Pierdolę sobie tu leczenie. Na wszelki. Dobra. Biegamy sobie. Jak widzicie, B jest odbijane właśnie przez nas. Ratuje naszą drużynę i jej dupsko. Właśnie przed siłami wroga. Dobra, wygraliśmy. To nie było zamierzone. Właśnie mecze są takie krótkie właśnie, chyba 7 minut. Jestem blisko rangi 9. Z tego, że ten meczyk był taki krótki. Taki wstęp bardziej. A ja pójdę tutaj. Będę się tylko napierdalał z piechotą. I sam będę piechotą. Ja bym tutaj postawił na medyka. I jesteśmy niebieskimi. Więc biegniemy czym prędzej do A. Bo A jest podbijane przez czerwonych. Kurwa, to trzeba ratować. O kurwa, już dostaję strzały, nie wiem skąd. O, siad. Dobra, dostał. Dawaj, dasz radę, wierzę. Kurde. Więc najlepiej grać czymś, co jest szybkie i co strzela szybciej, czyli Assault albo Heavy. Ale ja tutaj idę jako Assault. Już dostaję w dupsko. Normalnie się wkurwię zaraz. A biegniemy dołem. Tutaj Staszek V2 z takim bardziej taki Józef Stalin, kurwa. Biegnie. O kurwa, jest typo. Gdzie? Kurde. Źle wycelowane. Dawaj mi po dupsku. Leży, kurwa. Się pozbierać nie może. Dostał. Kolejny. Właśnie ich masakruje. Widzicie ten gameplay? Niebiescy wygrywają. Przydałby się medyk. A tu jest A też. Dobra, odbijamy A. Odbijamy.
Tutaj pilnuję przejść. Co, on się leczy? Co to jest za profesja? Assault. I co się stało? To leczy? Nie, nie leczy. O, bo tu są bandaże! Kurwa. Nie wiedziałem o istnieniu bandaży. Jestem najbardziej ułomnym żołnierzem w tej całej wojnie. Jeszcze raz zapraszam na... O, wbiłem chyba rangę 9. Jeszcze raz zapraszam na Discorda, zapraszam do subskrypcji, lajkowania tego filmu i pisania komentarzy. Wiem, że się powtarzam, ale... To jest... O kurwa. Tak się kasuje frajerów. Widzicie, kanał SB Green jest najpotężniejszym kanałem. I nikt nie sprosta mojej mocy. Kurwa, chyba tam do góry się ciulą. Kurde. Nie. Dawać mnie to, kurwa. Ich jest chyba więcej, dlatego może. Dobra. Postaram się wyjść stąd bez szwanku. Muszę sprawdzić, ile leczą te bandaże, żeby wiedzieć mniej więcej, no jak bardzo muszę być obity, żeby się do 100 uleczyć. Jak widzicie, dostajemy wpierdziel. Zostały 3 minuty rozgrywki. Ja biegam, kurde, po mapie. Dobra, odbijamy A. Tam biegnie typo. Kasować frajera. Leży. O nie, drugi frajer. Jak widzicie, to sterowanie nie jest zbyt potężne, ale daje radę. Tak kończą ci, którzy nie subskrybują kanału SB Green, więc jeśli nie chcesz polec na tym polu bitwy, subskrybuj kanał SB Green. Naprawdę motywuje do dalszego nagrywania. A ja nie wiem, gdzie jest tamten typo. Więc sprawa wygląda średnio. Kasuj, frajer. Kurde. Patrzcie, to dla was. Kurde, to na taki dystans mały rzucam. Dostał headshota? Chyba leży. Tak, leży. Biegnę tam, kurde. Nie wiem, czy... No chyba nie. Dobra. Więc jak widzicie, idzie mi jeszcze lepiej niż przed nagrywkami. Taki smaczek jakby do tego filmiku, kurde. A tutaj jest tylko A. Kurde.
Widzicie, kasuję tych, którzy nie subskrybują kanału SB Green, więc czym prędzej subskrybuj ten kanał, bo inaczej polegniesz na tym polu bitwy. Sobie sprawdzę teraz dla was bandaż. A to lecz chyba ogółem do 100. I Salt ma dość mało HP. No, frajerska chmura. Co ja tu będę tak? Jo nie, to był snajper. Więc teraz dla was specjalnie będę... Albo nie, w sumie Heavy będę. Heavy ma najwięcej HP. Z tego co mi wiadomo. I teraz zrobię to taktycznie. Czyli wdupiam tam do nich dołem. Jak widzicie, przegrywamy. Niestety zbyt dużo ludzi nie subskrybuje kanału SB Green. Ale ja walczę z takimi ludźmi i nie daję się. Teraz czym prędzej. Dawaj. O nie. Widzicie, on nie subskrybował mojego kanału, dlatego poległ. W ogóle mam w chuj HP. I wygraliśmy! Z ludźmi, którzy nie subskrybowali tego kanału, więc tym akcentem zwycięstwa podwójnego, bo dwie gierki wygraliśmy. Ja zachęcam was do ponownego subskrybowania mojego kanału, bo wiem, że 70% tej populacji z mojego kanału nie subskrybuje mnie, więc zachęcam was do subskrypcji, lajkowania i pisania komentarzy. A ja, jak widzicie, od wczoraj staram się nagrywać praktycznie teraz dziennie, bo teraz akurat mam czas, a Staszek jest zadowolony, bo subskrybujecie ten kanał, a jeśli nie subskrybujecie, on wie, że wy go zasubskrybujecie, więc subskrybujcie ten kanał. A ja się z wami żegnam tym akcentem i cześć.